I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, tu olidiaks, witam was w kolejnym odcinku z Farminga 19. Wiem, że wczoraj był dokładnie też Farming 19, no ale stwierdziłem, że już dokończymy po prostu to, co zaczęliśmy na tej farmie. Więc dobra, ja może włączę sobie z powrotem HUD, wyląduję i dobra, i mogę siąść. Tak, tego się nie da podnosić, nawet przedmiot jest za ciężki. A, G, S, toggle, coś tu będzie. F, S, state jump. Tension belt, nie. Uf, nie. Nie. Dobra. Nie wiem. Ale tak. Co mamy posiane, co mamy? Tu jest owies. I on jest zasadzony raz nawieziony. Dobrze, wsiądź do pojazdu. Z tym kombajnem sobie odjedziemy, ale zbierzemy sobie jeszcze to. Czy nawóz tutaj robimy? Nie, bo i tak to trzeba będzie opryskać. Trzeba to i tak będzie później opryskać, więc ja to se bym to od razu po prostu wysypał, ale to jest rzepak, to <clears throat> no i oczywiście schowanie HUD-u jest pod O.
A latanie na początku jest pod J. I tak niektórych może to ciekawić, jak ja to robię, ale to piszecie GS Toggle, GST tak dokładniej, klikacie później taba, jak coś to konsolę się włącza tyldą. Ogólnie jak włączyć konsolę, to sobie na YouTubie poszukajcie. No i to wpisujecie, czyli właśnie GS Toggle Flight and No HUD Mode. No. A w sumie może jak włączyć konsolę też pokażę. Kiedyś. Ale w sumie odcinek z takich trików do farmingu, jakich ja używam, to nie byłoby takie głupie. Te. Tak, to jest to. Sobie przestawimy. Tu by można nawozu dosypać. Ale nie, w sumie na razie dobra, nie. Starczy na razie na obsiewki, a będzie mi brakło ten hajsów. Więc później jak będzie więcej hajsów, to sobie dobrze. Tutaj są koniki. Teraz tak, sprawa u zwierząt. Tutaj jest tak jakby dojrzewanie. A teraz są mniej warte niż jakie kupiłem, spoko. To jest tak William, Olympus, Elvis i Jenke. Woda jest. Owies, siano są, słoma. Właśnie, słomę to chyba trzeba mieć po prostu rozsypaną, dostarczyć. No, taką luzę trzeba dostarczyć, nie w kostkach.
Czekaj. <clears throat> Work mode. Włącz. <clears throat> I teraz tak. Tutaj się konie kupuje. To tu się im słomy będzie zostawiać. <clears throat> Dobra. <clears throat> Wyłącz marker, tak. I w prawo to kropka. Tylko szkoda, że nic tutaj się nie wyświetla, ale dobra. Aha. Y. No i jak to wcisnę. Aha, dobra. To teraz tak szczerze, gdzie to się wyświetla? Tu jakoś coś? Nie. Dobra. Y, no. A teraz nie to, to. No, są dobrze.
Ja je tutaj rozsypię też tak troszeczkę. To trzeba będzie po prostu tą słomę to trzeba będzie rozsypać im jakoś i tyle. W ogóle w worku to nie kupisz, nie? Nasiona. Dobra, owies, pszenicę można. Tutaj to paszę, to wszystko będzie co wapno 2000. No dobra. <clears throat> No to na razie trudno. Tego sobie już tutaj zamontujemy i można przejść do przyspieszenia czasu, będzie powoli. Tak, to się poskłada. No ale super, teraz się już po tych zbiorach będziemy mieli od razu też słomę. I trzeba będzie sprzedać tamten rzepak, bo pieniążków nie ma. Czemu pracownika puszczam? Już sam sobie pojadę. Co on robi?
Ale fajna ta Valtra. Spoko się nią jeździ. A, no i ten... A, no dobra. Nieważne, jednego modu zapomniałem grać. No ogólnie teraz się widzimy, jak to wszystko porośnie tutaj. Więc dobra. Więc ten... Cięcie. Zapomniałem, kurczę, puścić nagrywanie, ale tu się teraz nawozić będzie. I w sumie nie ma co robić. Te. A ci się zaraz zablokują. No. I tyle z tego będzie. Wow. U mnie już 17. Dobra, a ceny w ogóle śmiesznie wygląda. Ceny, czekaj, to my mamy te za 2000 w młynie zbożowym. Gdzie to? Tamto. To sobie na razie zostawię. A no i przy okazji sobie już tego tej moda ogarnąłem. To ten cały mod to będzie albo różne, co sobie też trzeba będzie kupić. To będzie tu w różnych. I to jest coś takiego. To ja to takie małe coś to sobie tu postawię. O. To jest 300 euro. Patrz, cyk, napraw. Ustaw o sprzedać, to nawet można i proszę bardzo.
I naprawiony za 140. Lol. No dobra, lecimy go zawieźć. W ogóle ile ja tego rzepaku mam, bo to chyba z kilku zbiorów będzie. Rzepak 24 tysiące, dobra. To widzimy się, aż to się, po cięciu, aż to się wszystko nasypie. Dobrze, już wyruszamy stąd. Cyk. Tak, no i czekajcie, jak tu mamy pojechać? Nie, dobrze, dalej, tam prosto. <clears throat> Trzeba podjechać. W ogóle szybki ten man jest. On tutaj 84 leciała może. Więcej jechać. <clears throat> Ten man może o wiele więcej jechać. Dobra, tutaj tak trochę pod górę i tak dalej. I w sumie nie wiem, czemu jest 50 FPS-ów. Niby wykorzystanie karty graficznej 61%. Procesora tyle samo. <clears throat> To ta gierka nigdy nie żarła tyle procka. To jest takie dziwne. <clears throat> Dobra, sprzedajmy to i <clears throat> widzimy się na farmie z powrotem. Dobrze, już dojeżdżamy. I FPS-y od razu mi siadły z 60 do 30. Tak samo jak i wykorzystanie procesora razy 2. Ech, co jest z tą grą nie tak? Dobra, lecimy podpiąć tego wariata. Niech nawozi.
Nie wiem, co tam się stało, że taki płacz. Ale dobra, tu się nawozi i tak. Musimy sobie kupić taką jedną przystawkę do zbierania słomy. Niech będzie w kolorze czerwonym. To w środku będzie czarne. Czy zrobimy to czerwone, a to czarne. Nie, bo ona jako czarna wygląda bardzo ładnie. Ten, czy ten, ten. Zdecydowanie. Dirty. No brudny to może nie. A biały? To jest ogólnie jet, to nie jest czarny. Tak samo to jest, a to jest case. To jest kolor Massey'a Fergusona, to case'a. Nawet zrobię. Tutaj ten sobie niech nawozi. Spokojnie. Waltrą. Co ja tu jeszcze zostałem? No, nic. Dobrze. Ależ kurczę, czarny to można było wziąć. A mogłem wziąć kolor czarny. A to jest ogólnie taka przystawka do zbierania. Do zbierania właśnie. Do zbierania słomy. Tutaj sobie pozbieramy słomy, nie, słomę tak, słomy czy siano? Słomy, no nie? Te.
Czemu tak drogo naprawa tu kosztuje? Ustaw na czarny. I postawię to gdzieś tutaj właśnie. A z tym sobie pojedziemy do siewnika. A co ty czekasz? No to aż ci ktoś brawo będzie bił. I wiem, że ten odcinek ma już 23 minuty. Dlatego to sobie po odcinku się tutaj nawiezie spokojnie. I w następnym zaczniemy już od zbiorów. A tak. Miałem kupić jeszcze konie. Ale to nie tylko to. Taki powiedzmy, taki kasztan. Przenieść. Ogólnie to tak jeszcze wam chciałem pokazać kilka rzeczy z konsolą, bo tak wam to na lataniu też pokazałem, czyli GS, duże T i 3 razy tab. Tak, to jeszcze jest coś takiego jak GS set daytime i tutaj sobie piszecie godzinę, którą chcecie. Ja na razie nie będę zmieniał, ale powiedzmy, że jest 10, a ja chcę 11 i patrzcie, cyk i siema. Teraz wam jeszcze pokażę, jak tą konsolę włączyć. Ale ten odcinek będzie dłuższy niż miał być. Dobra, teraz wam pokażę, jak odpalić konsolę we FS 19, czyli sobie wchodzimy w jakiś folder, Może to być na przykład kosz, albo wiesz co to tam wykombinujecie. Wchodzimy sobie w dokumenty, My Games, Farming Simulator 19 i tutaj mamy właśnie sobie mody nasze, na przykład wszystkie save'y. Pierwszy no to ten live'owy u mnie jest, drugi taki testowy, trzeci na tym, na którym sobie nagrywam. No można tak powiedzieć. Jakieś tam screenshoty, dobra. Nieważne, jest coś tutaj takiego jak game i to sobie otwieramy. Klikamy sobie na to prawym, otwórz za pomocą i albo notatnik, albo WordPad, albo Visual Studio, chociaż to takie średnie. To jest ogólnie edytor tekstu do pisania programów, ale to tam jak ktoś się nie zna, to i tak nie będzie wiedział, o co chodzi, albo na przykład za pomocą Notepada. Ja to zrobię za pomocą notatnika. Będzie najprościej. Wszyscy to ogarną i mają razem z systemem. Tak, konsola. Tutaj mamy, to jest za konsolkę odpowiada. I to sobie zmieniamy na true, czyli na prawda, bo teraz jest false, było false, czyli kłamstwo. Zmieniamy sobie na true, przepraszam, false to jest fałsz, na true, czyli prawda. Plik, zapisz, włączamy grę, klikamy tyldę, czyli ten guzik nad tabem po lewo od jedynki. No i się nam włącza konsolę, jak drugi raz klikniemy tyldę, możemy pisać, jak trzeci raz sama konsola nam się już wyłącza. Nie można to sobie zamknąć. To też. No i cieszyć się konsolą, a komendy już pokazywałem, jakich ja używam. No, na filmie. Więc dzięki za oglądanie, cześć, czołem, no i pa. I nie wiem, ile ten film będzie miał, bo aktualnie mam go tak w częściach trochę rozsypanego. No ale cóż, dzięki za oglądanie, cześć, czołem, no i pa.